Myśląc właśnie o tym 50-leciu naszej prowincji, zaczęłam zastanawiać się nad tym, że tak naprawdę nie mamy żadnego zbioru wydarzeń, które dotyczą naszej historii, że 50 lat to jest bardzo dużo, to jest więcej niż ja żyję na tej ziemi. A w zgromadzeniu już jestem ponad 20 lat i sobie też uświadomiłam coś takiego, że sama doświadczyłam dużo dobra od innych sióstr, od osób świeckich, że też w ramach konkretnej wspólnoty, w której mogłam pełnić posługę, że też mogłam czynić dobro. I doświadczyłam czegoś takiego, że właściwie to dobro może ulecieć. Nie? Że jeżeli ono nie zostanie gdzieś udokumentowane, to możemy sobie opowiadać, jeżeli znamy konkretne historie, jeżeli znamy konkretne siostry, konkretne wydarzenia, ale tak naprawdę z chwilą, kiedy my przeminiemy, to te wydarzenia też mogą przeminąć. I właśnie wtedy zrodził się taki pomysł, że a może by poszperać, zobaczyć, co takiego się wydarzyło w ciągu tych 50 lat. Zaczęłam sobie uświadamiać to, że w wielu miejscach siostry pełniły posługę i z różnych przyczyn już tam po prostu siostry nie ma, więc może warto byłoby właśnie opisać te miejsca, żeby został ślad, żeby to wydarzenie jakoś przetrwało, żeby żyło, żeby ci, którzy po nas przyjdą, czy ci, którzy żyją też poza zgromadzeniem, osoby świeckie, niekoniecznie związane z Kościołem, że mogą się zapoznać z tą historią, z tym dobrem, które dokonało się, które zostało uczynione przez posługę sióstr w wielu miejscach naszej ojczyzny.
On coś zostawił na stole. Nie. A białego sera nie.
Świadectwa zawsze poruszają. One nadają różnego rodzaju wydarzeniom takiej autentyczności, prawdziwości. I tutaj ja właśnie bardzo broniłam się przed tym, żeby to nie była kronika, żeby ta książka nie była tylko kroniką historyczną, ale żeby chociaż troszeczkę oddała to, co jest żywe i to, co jest prawdziwe. Czyli tutaj właśnie taką pomocą są właśnie te świadectwa. Są one o tyle cenne, że są bardzo bogate. Oczywiście nie sposób było opisać wszystkich świadectw, wziąć pod uwagę wszystkich doświadczeń różnych osób, które miały możliwość kontaktu z siostrami. To jest niemożliwe, ale chodziło o naszkicowanie, o danie takiego posmaku właśnie tego, kim jest siostra zakonna po pierwsze, jako osoba, jako człowiek, a po drugie, kim jest siostra zakonna jako osoba, która jest poświęcona Panu Bogu, jest osadzona w konkretnej rzeczywistości i pełni konkretną posługę, jest posłana do konkretnej placówki, która też ma konkretny charyzmat, konkretną działalność. Ta działalność jest też bardzo różnorodna. Tutaj właśnie to też widać na przestrzeni tych 50 lat, jak też zmienił się charakter posługi. I tutaj myślę, że czytelnik może też Doświadczyć sam takiej dobroci Pana Boga przez to, nie? Że siostry są takim przedłużeniem rąk brata Alberta i że one, czyniąc dobro, właśnie są świadkami Jego miłości. To jest chyba takie fundamentalne tutaj. Myślę, że też współczesny człowiek bardzo łatwo się zamyka w takim może też egoizmie, gdzieś pędzimy za takimi rzeczami materialnymi i czasem właśnie potrzeba usłyszeć kogoś, kto żyje czy żył gdzieś obok i kto po prostu doświadczył takiej zwykłej ludzkiej dobroci i życzliwości. I mam nadzieję, że właśnie lektura takich świadectw będzie mogła poruszyć serce czytelnika po to, żeby on zobaczył, że Pan Bóg jest i nas kocha. To jest takie główne przesłanie. <laughs> No, natomiast tutaj nasza książka składa się z trzech części. Pierwsza część jest taką częścią wprowadzającą, można powiedzieć, dotyczy zgromadzenia założycieli i w ogóle historii Kościoła w tym czasie, kiedy powstała prowincja, czyli w latach po II wojnie światowej. I tutaj właśnie jest taki ciekawy układ, ponieważ każda placówka prowincji stanowi osobny podrozdział z taką stroną tytułową i podstawowymi informacjami dotyczącymi miejscowości, charakteru placówki, w jakim województwie się znajduje, w jakiej diecezji, jeżeli placówka istnieje, też są dane teleadresowe. I tutaj właśnie na tej mapce jest wyodrębniony teren prowincji poznańskiej i jest zaznaczone, gdzie dana miejscowość się znajduje, więc dla osoby, która nie orientuje się, są też małe miejscowości, właśnie tutaj akurat mamy Mrozów. Podejrzewam, że gdybym nie była członkiem zgromadzenia, nie miałabym pojęcia, gdzie leży Mrozów. Jest to mała wioska niedaleko Wrocławia. Tutaj mamy zaznaczony właśnie żółty punkt, który wskazuje, w jakiej części Polski się znajduje ta miejscowość. Więc
Proboszcz kiedyś wysłał mi zaproszenie do sióstr Albertynek na rekolekcję i ja powiedziałam, że nie, w życiu na pewno nie pojadę <laughs> i odrzuciłam tą propozycję, ale kolejnym razem znowu wysłał i mówię, kurczę, dobrze, pojadę, zobaczę, jak tam jest. I po prostu mama mnie tutaj przywiozła, a ja zapierałam się rękami, nogami, ja tam nie pójdę. Ale faktycznie jak tutaj dotarłam, to z chęcią zawsze tutaj wracam, bo jakaś taka atmosfera jest przyciągająca, magiczna i bardzo lubię tutaj być. I to był taki wpis dotyczący ludzi ubogich, że ludzie często ich odtrącają, nie dostrzegają, nie pomagają, a właśnie siostry Albertynki prowadzą miejsce, w którym ci ubodzy czują się ugoszczeni i tak ich potrzeby zostają po prostu zaspokojone, więc...
Rok temu na pierwszym roku studiów mieliśmy odbyć praktyki A że przez pandemię nie mieliśmy gdzie ich odbyć, to właśnie nasza uczelnia zaoferowała, żebyśmy to zrobili w formie wolontariatu, więc ja napisałam do Caritasu, czy jest taka możliwość, żebym mogła u nich zrobić te praktyki. No i oni mnie skierowali tutaj do sióstr Albertynek. No i zaczęłam przychodzić do sióstr od 12 kwietnia i tak przychodzę do teraz, bo gdzieś po skończeniu praktyk nadal czułam, że to jest właśnie ten wolontariat, który mi sprawia przyjemność i że chciałabym właśnie pomagać tym ludziom najuboższym, najbardziej potrzebującym. No i tak właśnie tutaj trafiłam i zostałam i jestem do teraz. Na pewno było niesamowite to, że jak zaczęłam przychodzić, to byłam taka nieśmiała, nie wiedziałam właśnie też, no tak gdzieś krępowałam się z tymi ludźmi, tak wchodzić na takie bliższe relacje. I oni też czuli do mnie taki dystans, ale teraz już po tych kilku miesiącach, gdzie tutaj przychodzę, to już po prostu ja się czuję, jakbym ich znała bardzo długo, oni też. Zresztą jak jestem na jadłodajni i wydaję im jedzenie, to często podchodzą do okienka i mówią: o, kogo my widzimy, dawno Cię nie było, dlaczego Cię nie było i że fajnie, że mnie widzą. No i więc to też jest takie miłe, że oni gdzieś też im to sprawia radość, że to właśnie ja im wydaję te posiłki. No i dla mnie to też jest takie miłe usłyszeć ciepłe słowa od nich w moim kierunku.
Ja wtedy dopiero dwa miesiące pracowałam w Domu Księży Emerytów. I na początku w naszym domu to się w ogóle tego nie czuło, że tam jakaś zaraza panuje i że coś się dzieje. Księża żyli zupełnie tam swoją pracą, kto mu kto pomagał, jeździł do parafii. I raczej była to taka dość odległa sprawa. Wydawało się, że nas to nie dotyczy. Nie, żyjemy w swoim środowisku, nas to jakoś tam nie złapie. Tylko doktor tak robił takie <laughs> aluzje, że coraz bliżej, już jest w tej parafii, już jest w tamtej parafii, na pewno do was dojdzie. I on może rzeczywiście sobie zdawał sprawę z problemu, nie? Z grozy sytuacji. Pierwszy ksiądz tam zachorował na początku października, ale wtedy nikt nie myślał, że to jest już to. Chorował 3 dni i nagle zmarł. Więc wszyscy byli tak zaskoczeni ale jednak było to przyjęte jako dar Bożego Miłosierdzia, dlatego że ksiądz był bardzo chory, nam by było bardzo trudno zapewnić mu opiekę, gdyby on był leżący. Tak mniej więcej tydzień później my się zaczęłyśmy źle czuć. Jedna z sióstr miała bardzo duże właśnie wątpliwości, ponieważ ma lekarzy w rodzinie, to jej powiedzieli, że jak masz takie objawy, na pewno jesteś chora. I zadzwoniła do naszego doktora, doktor kazał zrobić testy, no i oczywiście okazało się, że jest pozytywna. Okazało się to w niedzielę rano, co też było, myślę, wynikiem naprawdę Bożego Miłosierdzia, bo zostaliśmy od tej niedzieli zamknięci, więc nie było żadnych pracowników świeckich, tylko te osoby, które mieszkały na terenie.
Księża i my. Czyli 4 siostry, 30 księży i 2 osoby świeckie. No i później mieliśmy zrobione testy. Okazało się, że 3/4 osób jest chorych. W tym wszystkie siostry. W tym momencie ta śmierć stała się bardzo bliska. Każdy mógł, w każdym momencie mogło to dotyczyć mnie, nie? Więc księża zaczęli pytać, siostro, kiedy ja? Który będzie następny? No to jednak pytania naprawdę bardzo trudne i takie egzystencjalne, no trudno. Trudno było, trudno. Tyle się pozmieniało. Przede wszystkim zmieniło się w nas. Nie staliśmy się po prostu wspólnotą, bardziej tacy otwarci na siebie, bardziej też tacy troskliwi o siebie nawzajem, wrażliwi. Jak kogoś nie było, od razu było zgłaszane, siostro, bo tam ktoś nie przyszedł, bo kogoś nie ma, może coś mu się stało. I to nam zostało do teraz. I to jest, myślę, to jest naprawdę owoc dobry tego czasu. Coś się zmieniło, jednocześnie coś, co zmieniło nas i zmieniło się wokół nas. Nie? Myślę, że to coś, co pozostawiło jakiś ślad w naszej psychice, ale też no, w naszej wspólnocie. Osoby, które jak już potem zostaliśmy otwarci, wrócili pracownicy, oni tego nie rozumieli. Ci, którzy byli poza. Nie rozumieli, że coś jest inaczej. Że my teraz funkcjonujemy, jakby osoby, które były w środku przez ten czas, że funkcjonujemy inaczej. Że staliśmy się naprawdę taką wspólnotą, która jest dla siebie ważna. Staliśmy się bardziej rodziną. Nie zupełnie no, inny czas, no, który teraz procentuje, bo to widać. A też myślę, że to jest ważne, żeby zobaczyć też ten czas działania Pana Boga w tym wszystkim, że to nie było takie puste. Że to jednak miało jakiś sens. Miało jakiś sens i to nie jest taki pusty zupełnie czas, tylko ciemny, ale w tym tunelu było to światło, które właśnie przyniosło owoce.
Zdrówko. Może nie stałem jeszcze bez futerki robię, nie? Asia o której godzina? Mniej więcej robota, nie?
Patrząc na 50 lat istnienia prowincji, widzimy, że zakończył się konkretny etap w naszej rzeczywistości, jeżeli chodzi o charakter posługi. To jest związane z tym, że po prostu historycznie, społecznie zmieniają się czasy i takim, ja nawet powiedziałabym, że takim symbolicznym <laughs> chyba aktem też, który zupełnie jakby nie był wcześniej zamierzony, Jest to, że siostry odeszły z ostatniego domu pomocy społecznej państwowego właśnie w ubiegłym roku, w 2021, czyli w 2022 rok, w rok jubileuszowy wkroczyłyśmy z taką świadomością, że siostry nie pełnią posługi w żadnym domu pomocy społecznej, gdzie w chwili powstania prowincji tych domów było 10 na 12 placówek, więc można powiedzieć, że no, to była zdecydowana większość. Więc widzimy bardzo mocno, że ten charakter naszej posługi ulega zmianie, że trzeba rozeznawać znaki czasu, trzeba rozglądać się, jakie właśnie mamy możliwości, gdzie jest człowiek najbardziej potrzebujący, bo to głównie o to chodzi. Brat Albert bardzo mocno uwrażliwiał siostry na to, żeby pójść w tym kierunku, gdzie jest największa potrzeba. Nie? Żeby to był taki duch rzeczywiście tej miłosiernej miłości, służby drugiemu człowiekowi. Zatem rozpoczynając ten rok jubileuszowy mamy świadomość, że bardzo mocno idziemy w kierunku pomocy osobom ubogim, bezdomnym, dzieciom na przykład też z rodzin dysfunkcyjnych, ubogich, że to jest taka pomoc, która polega na inwestowaniu w drugiego człowieka w sensie takim, że ta osoba na przykład teraz boryka się z problemem bezdomności, ale próbujemy tak pomóc tej osobie, żeby to nie była tylko pomoc doraźna, ale żeby to były takie projekty długotrwałe, które w konsekwencji pomogą tej osobie stanąć na nogi, żeby ona już do tej bezdomności nie musiała wracać na przykład. Bardzo mocno widzimy, że przyszłość nas orientuje w tym kierunku, że trzeba inwestować w drugiego człowieka, nie tylko zatrzymywać się na tym pierwszym etapie, tak jak mówił brat Albert, dajcie mu jeść, to jest pierwszy krok, ale trzeba iść dalej właśnie, nie? Że na przykład tutaj w Poznaniu mamy jadłodajnię dla ubogich, ale też mamy dużo pomysłów, co zrobić dalej, jak rozwinąć tę naszą posługę, żeby te osoby, które korzystają z jadłodajni, żeby one tak naprawdę nie musiały tutaj przychodzić więcej, żeby pomóc im bardziej, żeby właśnie w ich człowieczeństwie, żeby te osoby mogły wydźwignąć się z tego etapu, na którym są aktualnie. Są inne placówki, jest placówka w Bydgoszczy, gdzie przychodzą też tam do sióstr osoby w bardzo młodym wieku i siostry dostrzegają taką potrzebę, że trzeba te osoby uczyć odpowiedzialności, trzeba te osoby uczyć poczucia obowiązkowości, pracy. I tam oprócz tego, że jest pięknie rozwijające się Centrum Świętego Brata Alberta, które rzeczywiście jest nastawione na taką kompleksową pomoc drugiemu człowiekowi, siostry podejmują budowę stolarni, żeby właśnie dać możliwość nauki tym osobom właśnie młodym.
Jest na przykład placówka w Opalenicy, gdzie oprócz tego, że siostry prowadzą taką działalność opiekuńczą wobec osób starszych, jesteśmy tam też ukierunkowane na osoby młode. Pragniemy, żeby te osoby, które przychodzą do nas jako wolontariusze, jako osoby, które chcą nas wspierać, żeby też miały takie swoje miejsce, gdzie mogą przeżywać swoją osobistą formację, gdzie mogą się napełniać, gdzie mogą z radością, z taką mocą miłości Chrystusa iść do tej naszej posługi, do pracy, gdzie mogą nas wspierać i pomagać. Pomysłów jest bardzo dużo i myślę, możliwości też jest bardzo dużo i myśląc o jubileuszu 50-lecia istnienia naszej prowincji, też myślimy o tym, żeby rzeczywiście ten jubileusz zaowocował. Żeby to był taki, można powiedzieć, żywy pomnik jubileuszowy, żeby te dzieła, które istnieją, po jubileuszu, żeby one istniały jeszcze bardziej, żeby kwitły, żeby były rzeczywiście bogate, żeby odpowiadały na aktualne potrzeby i żebyśmy miały taką świadomość, że jubileusz jest przełomem, ale nie schyłkiem, tylko że jest kolejnym etapem, w którym my jako zgromadzenie jesteśmy bardzo potrzebne, możemy bardziej kochać Pana Boga, drugiego człowieka i nieść Go światu. I to jest taka piękna perspektywa. Książka też jest tak pomyślana, że nie ma konkretnej ceny. <laughs> Nie jest bezcenna, ale właśnie traktujemy to głównie jako też narzędzie takie apostolskie, można powiedzieć, naszego apostolatu, gdzie rzeczywiście chodzi o to, żeby czytelnik mógł poznać właśnie bogactwo tego albertyńskiego charyzmatu, ale też ta ofiara, która zostanie złożona na rzecz właśnie tej książki, że ona zostanie przeznaczona na te dzieła, które rzeczywiście mogą się rozwijać.